Cześć, witajcie we wtorkowy poranek. Witam się z Wami kawką i ja zabieram się w tym momencie za ogarnięcie swojej osoby, ponieważ będę za jakieś półtorej godzinki wychodzić i chcę zrobić taki szybki, szybki, świeży make-up na lato, żeby nie spłynął, zero podkładu, tylko po prostu dodanie kolorytu mojej skórze. I ogólnie chciałam z Wami pogadać, bo nie było mnie tutaj prawie albo ponad 2 tygodnie, ponieważ ostatnio u mnie w pracy było bardzo intensywnie i nie miałam po prostu siły, żeby jeszcze do tego wszystkiego zabrać się za YouTube'a, ale wracam i mam nadzieję z powrotem do około 2 filmów w tygodniu. Wyciągam taki mój set, który noszę w torebce i sobie na podstawie tego zrobię taki szybki makijaż, wyprostuję włosy i będę gotowa do wyjścia i zabiorę się za jakieś śniadanie. Ostatnio, ale to będę Wam opowiadać robiąc, nie mam tyle czasu. Oczywiście tutaj, żeby coś widzieć, to muszę tak zrobić. Ostatnio, a propos śniadania i a propos jedzenia ogólnie, wracam powoli, bo już kiedyś takie próby były, wracam na tory niskowęglowodanowe. Dlaczego? Dlatego, że przypomniałam sobie, jak bardzo dobrze się czułam, jak bardzo minęły mi wszelkiego rodzaju problemy jelitowe, jak minęły mi smaki różne, wiecie, przed kobiecymi dniami, ta taka stabilność, to było niesamowite. Stwierdziłam, że chcę znowu tego doświadczyć, dlatego od kilku dni jem, sobie powoli to wdrażam, jem śniadania białkowo-tłuszczowe. Głównie jakaś jajecznica z masełkiem, czy frankfurterki, kiełbaski, tego typu, bo to jest najszybsze, najprostsze. No i tak się powoli znowu wdrażam, chociaż nie mówię, że jestem całkowicie teraz na niskich węglach, bo czasem wpadnie jakaś pizka, jakieś ciacho, kawa z mlekiem. Dzisiaj też miałam smaka, więc wpadła kawa z mlekiem, więc to nie jest tak, że idealnie wszystko teraz. Ale powolutku, powolutku, bo chciałabym znowu na zimę też tak mocno się na tym skupić, bo bardzo ciekawa sprawa. No to już będzie teraz w zimę, to będzie 2 lata, <clears throat> jak 2 lata temu byłam na keto.
I doświadczyłam czegoś bardzo dziwnego, ponieważ ja jestem zmarzluchem, okropnym zmarzluchem, a w zimę było mi gorąco. Ja rozpinałam kurtkę, ja nie mogłam wytrzymać po prostu, <clears throat> jak były właśnie temperatury około zera czy poniżej zera, a mi było po prostu cały czas ciepło i chciałabym znowu w zimę móc tego doświadczyć i nie marznąć. Tak samo temperatura w domu nie musiała być taka wysoka, bo po prostu nie było mi zimno. Także wracam do tego, ale mamy teraz lato, mamy owoce, będzie urlop, będą pewnie jakieś lody, gofry. Nie chcę sobie z tego w tym momencie rezygnować, ale samopoczucie, płaski brzuch, ekstra uczucie, więc powoli do tego wracam. Nie mam pojęcia, dlaczego najpierw nałożyłam róż, a dopiero później korektor. Nie wiem, ale to nic nie szkodzi. Chodzi tylko o to, żeby zakryć jakieś tam cienie, troszeczkę uwydatnić te policzki, zaróżowić je, bo to dodaje moim zdaniem bardzo takiego zdrowego efektu. Ja rzęs zazwyczaj nie maluję, bo po prostu zdarza mi się, że mnie pieką oczy. I nie wiem, czy to od tuszu, bo długo tuszu nie używałam, raz pomalowałam i mnie piekły oczy. I teraz nie wiem, czy to przypadek, czy od tuszu. Na pewno będę chciała sobie, właśnie jak macie do polecenia jakiś fajny tusz, coś w stylu hipoalergiczny, albo właśnie jakiś taki delikatny dla oczu, który nie podrażnia, to napiszcie mi w komentarzach. Ja zazwyczaj używałam tego z Eveline, no tego srebrnego takiego, ale ogólnie jakiegokolwiek nie użyję, to później mam jakieś tam przeboje, więc dajcie mi znać, bo jednak ja lubię to oko, jak jest takie lekko podkreślone. Chyba wyciągnę sobie jeszcze troszeczkę bronzera, żeby tą skórę tak fajnie nadać jej taki trójwymiarowy efekt. I to będzie wszystko. Delikatnie usta konturówką. Najbardziej lubię konturówki zamiast szminek, bo one są mocniejsze, trwalsze i mam jeden produkt, nie muszę konturówka, tutaj szminka, tu coś, tylko sobie delikatnie na balsam rozsmarowuję. To jest jakaś konturówka z Douglasa i ona mi bardzo podpasowała, bardzo, bardzo siadł mi ten odcień. I raz weszłam na stronę Douglasa i chciałam sobie dokupić jeszcze jedną, bo ona naprawdę mi schodzi. I okazuje się, że już ich nie ma. I będę musiała się kiedyś wybrać z resztką, żeby mi pani dobrała jakiś taki kolor ten sam, jak ma <laughs> jakiś ten sam, może w jakiejś innej linii po prostu one są, ale Zawsze tak jest. Zawsze tak jest, że jak sobie coś człowiek już ubzdura, to mu się sprawdza, to nagle to wycofują, albo nie wiem. No ale ile mamy wspaniałych rzeczy jeszcze do odkrycia. Nie musimy się na jednym produkcie opierać. Dobra, jeszcze wezmę sobie z tego mojego jakże wspaniałego kuferka trochę bronzera. Mam tutaj taki z Kiko Milano w sztyfcie i on jest bardzo fajny. Ja sobie go, bo oczywiście wszystko jest dla mnie za ciemne, za intensywne, ja sobie go trochę na rękę, delikatnie na gąbeczkę i konturuję. Czyli wygląda ta twarz taka fajna, trójwymiarowa. Jak to niewiele trzeba, żeby się człowiek uśmiechnął. No i git. Niech będzie. Także wiecie, mało produktu, nic mi tam specjalnie nie spłynie, no bo dałam tylko krem, odrobinę tego korektora, te produkty kolorowe, takie. Teraz jeszcze tylko włosy, chociaż nie układają mi się jakoś źle. Układają mi się dzisiaj nawet w miarę. Przedziałek tylko poprawię. Ogólnie teraz mam taką długość, która totalnie mi nie pasuje. W sensie źle się w niej czuję, bo nic z tym nie umiem zrobić. I jakoś tak nie wiem, a chcę zapuścić znowu. Kiedyś miałam okropnie długie włosy do pasa. Więc fryzjer się kłania w najbliższym czasie. Zakładam jeszcze szybko moje kolczyki z Rossmanna, ponieważ... A nie, ja potrzebuję lusterko, bo ja nie umiem trafić w moment. Ponieważ wszystkie moje kolczyki, które miałam, bardziej cenne, srebrne, złote, pogubiłam. Założę je i gdzieś zahaczę, jeden mi odpadnie, potem gdzieś tam znowu mi odpadnie z innej pary i tak pozbyłam się moich najcenniejszych kolczyków, więc już takich nie kupuję. Wolę sobie kupić coś takiego właśnie. W Rossmannie mają bardzo fajne kolekcje, czy tego typu. One bardzo ładnie wyglądają, więc sobie takich używam i przynajmniej mi nie szkoda, jak je stracę. Chociaż wolałabym mieć fajną, właśnie cenną biżuterię, no ale ja po prostu nie potrafię ich zachować na dłużej. Więc jedyne, co mam cennego chyba to obrączka i to wszystko, więc tak sobie żyję na takich plastikach i jest mi z tym bardzo dobrze. Ostatnio moimi ulubionymi kwiatkami, takimi ciętymi, są gerbery.
Już wyleczyłam się z wieloletniej pasji do tulipanów i ostatnio kupiłam gerbery sobie czerwone. Mąż mi dokupił takie różowe i teraz wszędzie mam gerbery i to jest naprawdę piękny, uroczy kwiatuszek. No uroczo to wygląda. Naprawdę. Te mi już troszeczkę zaczynają tutaj zdychać, ale pokażę Wam jeszcze w pokoju, bo jeden bukiet właśnie rozdzieliłam na takie mniejsze. Czekajcie, pokażę Wam. Zrobiłam takie coś i takie coś. Kiedyś dostałam taką butelkę jakby na kwiatuszki od mojej kuzynki, więc na takiego jednego czy dwa takie długie kwiatuszki to wygląda po prostu przepięknie. I tutaj miałam jeszcze coś takiego, więc te, które mi się tam ułamały, to sobie skróciłam. No i tak się zachwycam gerberami. I co jeszcze Wam pokażę, to zostało z mojej arabiki. Mamy drugą w kuchni, ładniejszą, a z tą nie wiem, co się stało, cała zeschła, poniszczona, więc bardzo możliwe, że tą gałązkę po prostu przesadzę do jakiegoś mniejszego czegoś. No i tak, ale tutaj się moja ulubiona peperomia trzyma, maranta, moja ulubiona się trzyma. To Wam ostatnio pokazywałam w Q&A, no pięknie, no i te gerbery. Czy to nie wygląda przesłodko? No po prostu to wygląda pięknie. Ogólnie to mam bardzo mało czasu, bo jest 11:15 za chwilę, a ja muszę o 12:00 wyjść z domku, więc szybko zabieram się za jajecznicę. Jeszcze muszę sobie obiad wziąć ze sobą. Wam pokażę, co wczoraj kombinowałam. Dobra, będę tak bez głowy. Dobrze, więc tak, pierwsze co to jajecznica. No i u mnie jak zawsze standardzik, będą to 3 jajka i ogromna łycha masła. Ponieważ ja kocham masło, masło przynosi mnóstwo smaku, masło to jest bardzo dobry tłuszczyk, tym bardziej kiedy chcemy być niskowęglowodanowi. Oczywiście obiad nie będzie niskowęglowodanowy, ale tak jak powiedziałam, zaczynam od śniadania. Żeby te śniadania wprowadzać wysokotłuszczowe, wysokobiałkowe. Mam masło. Udało mi się ostatnio dorwać znowu w Lidlu na promocji, bo już mi się wszystkie moje zapasy zamrażarkowe pokończyły, więc udało mi się i znowu mam zapas. Ostatnio sobie to obliczałam, ponieważ chcę troszeczkę wejść na tak zwaną, powiedzmy, masę i jeść trochę więcej, żeby zbudować troszkę mięśni.
Nie to. Nie, my chcemy gramy, gramy, gramy. Gramy. No, 20 gramów masła będzie. Nie będziemy przesadzać. I wiecie co? Pochowałam te wszystkie szpatułki ostatnio. Niczego mi nie brakuje. A wręcz aż jest przyjemniej, bo to się nie wala potem w zlewie. Nie trzeba tego wszystkiego myć, tylko użyjemy, umyjemy i chowamy. Także to jest kolejny jakiś taki plus minimalizmu. Tutaj mam mielone mięso z indyka z kapustą, cukinią, papryką w przyprawach. To powinno być zalane sosem, ale tego nie zrobiłam. I tutaj mam ugotowany ryż. I coś takiego sobie przełożymy do pojemnika i mamy bardzo fajny posiłeczek. Sobie tak trochę tego ryżu wezmę, też nie za dużo, tak żeby glikogen mięśniowy po prostu uzupełnić. W zasadzie to by można zjeść jako osobny posiłek. Taka potrawka na kapuście pekińskiej. Ogólnie bardzo lubię kapustę pekińską, bo ona jest bardzo... Taka kapusta pekińska jest bardzo uniwersalna. Można ją na przykład na zimno, do wrapów, na ciepło, do różnych potrawek, zup, do wszystkiego. Niskowęglowodanowa. Bardzo fajny produkt do jedzenia. To sobie posypię solą, dam trochę oliwy, sosu sojowego i taki będzie mój obiad na dzisiaj. A, zapomniałam, że jeszcze chciałam do tego użyć cytryny.
Także tak jak widzieliście na przebitkach, chwila, moment mi to zajęło i mam kuchnię czyściusieńką i robię tak już właśnie od tych 2 tygodni. Niby nie miałam czasu, ale gdzieś tam zawsze starałam się tą chwilę znaleźć i od razu jest przyjemniej. Nic nie ma, no oczywiście została mi patelnia, ale to standard. I to tak dodaje mi takiego spokoju, odpoczywam, mniej mnie to stresuje, bo jak jest dużo stresu w życiu i jeszcze przychodzisz do domu i masz bałagan, wszystko jest wszędzie, nic nie ma swojego miejsca, to to dodaje jeszcze większego stresu. No i zauważyłam, że przez te 2 tygodnie naprawdę, kiedy chcę odpocząć, to nie myślę o tym, że muszę jeszcze umyć kuchnię, tylko po prostu odpoczywam. I będę chciała też znowu ten nawyk wprowadzać w inne pomieszczenia, bo w innych pomieszczeniach nie jest tak ładnie, ale ta kuchnia była zawsze najgorsza. A teraz przyjście rano, zrobienie sobie śniadania czy czegoś jest o wiele przyjemniejsze. Jak jest czyściusieńki zlew, to jest sama przyjemność, więc udaje mi się to robić. Tylko trzeba na początku się mocno zmobilizować, żeby zawalczyć z tą swoją niechęcią. I działamy. Mam tutaj tą swoją jajecznicę, to wygląda bardzo niepozornie i nie instagramowo, nie YouTube'owo, ale to mi całkowicie wystarczy na parę godzin. Jest bardzo sycące. Dobrze, i na tym będę musiała zakończyć tego vloga, bo już dzisiaj cały dzień będę poza domem, nic ciekawego już Wam nie pokażę. Także no, dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego w zasadzie poranka. Takie trochę my morning routine, tylko że w godzinach południowych. Napiszcie mi komentarze, co u Was słychać, bo się z Wami nie widziałam prawie 2 tygodnie. Ani na Instagramie, ani tutaj. Dajcie mi koniecznie znać, jaki tusz mam kupić do rzęs, który nie podrażniałby mi oczu. Dajcie znać, co myślicie na temat diety niskowęglowodanowej lub ketogenicznej. Czy ktoś z Was próbował, jak się czuliście, a może macie jakieś złe doświadczenia. Bo jestem mega ciekawa, co Wy na ten temat myślicie, bo co człowiek to różne są opinie na ten temat. Także życzę Wam, jeszcze nie wiem, kiedy ten vlog wejdzie, ale życzę Wam wspaniałego dnia, wieczoru, kiedy to oglądacie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!